Wrocław, Rynek Starego Miasta, 3 czerwca 2022, godzina około 18. Trwają przygotowania do wydarzenia, eventu, imprezy, która się nazywa Wrocław na widelcu. Jest już przygotowana scena Europa na widelcu. Idę w kierunku fontanny. Fontanna jest czynna. Przygotowane są stoiska. Jutro będzie można skosztować dań z 12 krajów europejskich. Menu można sprawdzić na informacji zapowiadającej przebieg imprezy. Scena jest już gotowa. Baner z napisem Europa na widelcu we Wrocławiu również. Europa na widelcu. Miejsce, z którego będzie się odbywało sterowanie całą imprezą. Jutro, 4 czerwca 2022 we Wrocławiu. Są już czynne stoiska Europa na widelcu. Różne produkty są proponowane. Coś zielonego. Obok japońskie naleśniki i wiele innych smakołyków z całej Europy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków prezentujących Event, imprezę, wydarzenie, spotkanie we Wrocławiu. Europa na widelcu, Europe on the Fork. Dziękuję za uwagę.